Proszę Państwa, lecimy. Gimper. PUDZIANOWSKI oszukał Polaków. Czemu? Nie wiem. Ale dajemy łapeczkę i teraz tak. <clears throat> Gimper, pokaż włosy. Kropka. <laughs> Nie wiedziałem, co napisać. <laughs> Więc tak zrobiłem. Tak czy inaczej, proszę Państwa, w ogóle ostatnio Gimper strasznie w czapkach chodzi, a przecież po to sobie zrobił ten przeszczep włosów, żeby się chwalić tymi włosami, nie? No. Mariusz Pudzianowski sobie nie robi na przykład przeszczepów włosów, a stać go. Lecimy.
Mariusz Pudzianowski
A, dzięki, że mi wtedy powiedzieli, że ściszyć, bo teraz normalnie mi nie walnął po uszach, <laughs> hi, hi. Ale muszę sobie zgłosić, bo trochę przyciszyłem.
oszukał Polaków. Popularny
Jeszcze trochę. Wam trochę ściszę.
strongman i zawodnik MMA wrzucił w internet mnóstwo zdjęć i filmów pokazujących, że jedzie kibicować naszym na meczu Polaków z Austrią.
Dobra.
Polska górą.
Okazało się, że tak naprawdę nigdy do Berlina nie dojechał. A oprócz tego Oj Wojtek wyda kilka milionów złotych, by odwiedzić każdy kraj na świecie.
O. No, wiemy, wiemy.
Kamil Szymczak odwołał swoje
No ja powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o Olwojka, znaczy ja podziwiam, że mu się chce, tak? Tylko że ja nie widzę sensu w takiej podróży, bo to po prostu sobie przejeżdżasz przez każdy kraj, to takie mech.
zarzuty w stronę piłkarza reprezentacji Polski, a telewizja Polsat zapowiedziała powrót słynnej awantury o kasę. Nic się nie stało.
O! Ciekawe.
Tak? Tak
Ciekawe. Ja lubiłem awanturę o kasę, to było bardzo fajne. Ciekawe, czy tam... <laughs> Ciekawe, czy znowu będzie ten sam prowadzący, nie?
śpiewaliście? Ja tak nie śpiewałem, bo żeby zaoszczędzić sobie nerwów, to nie oglądałem, jak nasi ostatnio dostawali w dol, ale nie szkodzi, bo przed nami jeszcze słynny i lubiany przez wszystkich mecz o honor. A tak się przypadkiem składa, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic.
No, żadna strata, nie?
I tym razem nasi rodacy będą grać
W ogóle swoją drogą, nasi rodacy to zaczęli bardziej się angażować w jakieś głupie reklamy, gdzie po prostu brzmią jak debile, niż żeby się zająć po prostu tym, za co im płacą, czyli za piłkę nożną, nie?
przeciwko drużynie z Francji. A w Betclicu wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. O czym więcej informacji znajdziecie w linku na dole, wraz ze szczegółowym info dotyczącym mojego
Awantura o kasę była super. Omega, ta awantura o kasę oglądam, ale tak się denerwowałam w trakcie, dzieciak byłam i tak przeżywałam ten program. Ja bardzo lubiłem oglądać ten program, był naprawdę super. No, mi pasował awantura o kasę.
kodu
Tam naprawdę mądrzy ludzie występowali, a nie jakieś, wiesz, patusy.
GIMPER. No i teraz
Ale podejrzewam, że to może się zmienić w dzisiejszych czasach, że zamiast brać mądrych ludzi do odpowiedzi, to będą brali jakichś celebrytów, żeby podbić sobie oglądalność i wtedy będzie to takie, zamiast awantura o kasę, to awantura o to, kto jest głupszy, nie?
Francja zremisowała w meczu z Holandią, więc pozostało Polakom jedynie granie o honor, jak już mówiliśmy. I mam nadzieję, że drużyna będzie zmotywowana, żeby tę fazę grupową zakończyć jakkolwiek z twarzą. Obstawię zatem, że mecz wygrają Polacy, albo że zakończy się on remisem.
O.
Żeby było ciekawiej, powiem, że pierwszego gola strzelą nasi i myślę, że może być też tak, że to obie drużyny strzelą gola.
Nie, nie, nie.
Dla podbicia kursu stawiam też na Anglię, która gra ze Słowenią tego samego dnia. I tak prezentuje się mój kupon. Dawajcie znać, jak wy uważacie, co się wydarzy i co wy obstawiacie. I przypominam, że szczegółowe informacje na temat mojego kodu GIMPER możecie znaleźć w linku na dole. A dodatkowo biorę udział w Typeriadzie Betclica. I wy też możecie. Wystarczy, że sprawdzicie zakładkę misje w swojej aplikacji. A warto, bo pula nagród wynosi aż 50 tysięcy złotych. I na koniec nie zapominajcie, że jeżeli to wy zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki. No i oczywiście obstawiać mogą jedynie
Jak myślicie, ile dla Gimpera to jest niewysoka stawka? Bo to jest dosyć ciekawe, nie? Ile dla Gimpera to jest niewysoka stawka? Bo dla mnie niewysoka stawka to jest takie 50 zł. <laughs> No 50, 30, 20, to jest dla mnie niewysoka stawka, nie? <laughs> Jestem ciekaw, ile dla niego jest niewysoka. 1000, 2000, 5000?
osoby pełnoletnie. A tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od krótkiej informacji na temat poczynań najmłodszego prezentera
Boż. Ten to się kurwa nigdy prawie nie zmienia, nie? Ale on musiał mieć tyle operacji, że to głowa boli.
w historii telewizji.
Cześć Julka, jestem twoim największym żugajkiem.
O, ja wiem, ja wiem. To tutaj spójrzmy tylko do kamery, dobrze?
Dziękuję.
Uśmiech.
Nie wiem, czy o Krzysztofie Ibiszu można powiedzieć, że
Boże, Ibisz. <laughs> To było śmieszne akurat.
przeżywa drugą młodość, bo pierwszej chyba jeszcze ciągle nie
Ty, ale Krzysztof Ibisz jest bardzo inteligentnym, bardzo takim, jak to go nazwać? Wesołym, pełnym życia człowiekiem. To jest godne podziwu, nie? Niektórym ludziom się nie chce tak żyć jak jemu. Mi na przykład się nie chce tak być wiecznie pogodnym i tak dalej. Bo ten, a on jest taki, no i spoko.
skończył, ale na TikToku radzi sobie całkiem nieźle i jego różne produkcje zdobywają nawet miliony wyświetleń. I to całkiem nieźle, bo rzadko który celebryta przechodzący z telewizji do internetu tak dobrze i szybko łapie trendy. A tak odkładając na bok heheszki z jego wieku, no to ten facet to jest rocznik 65.
60 lat, bro.
On w przyszłym
Masakra, nie? Wygląda kurwa niesamowicie. Ale to dlatego, że po prostu tyle operacji miał.
roku kończy
Tyle, ile on botoksu se wciskać, to jest głowa mała, nie?
60 lat. Tak? Ja pierdolę, nie. No może ja coś źle liczę. 1965, no przepraszam. No jak chuj. 59 lat, patrz. 45 max bym mu dał. Na pewno pamiętacie, że swego czasu Krzysztof prowadził wiele teleturniejów w telewizji Polsat.
No i boniutki.
No i okazuje się, że jeden z najsłynniejszych,
Boże, on ma 60 lat. Niesamowite. Ćwiczy, Pełny życia, pełny <laughs> energii. Okej, operacje operacjami, ale kurwa. Kto by nie marzył o tym, żeby wyglądać tak w jego wieku.
Czyli awantura o kasę, niedługo wróci do ramówki.
Mam dla was dzisiaj ogórek. Ogórek. Ogórek kiszony. Jest najdroższy na świecie.
Pierwszy odcinek był emitowany w 2002 roku, więc no ja na przykład jestem na tyle stary, że go pamiętam.
No ja pamiętam, fajne było.
Więc się bardzo jaram i to w sumie fajny ruch. Był to chyba jeden z fajniejszych teleturniejów, który leciał w telewizji w ogóle.
To było fajne, to było fajne. No serio nie wygląda na 60, no w życiu bym mu nie dał. 45, no bym mu dał.
Moja subiektywna opinia.
Ale 60?
Natomiast często takie produkcje, które wracają po latach i próbują bazować na sile nostalgii, niestety ulegają efektowi pod tytułem a teraz to już nie to samo. Natomiast sama koncepcja programu była świetna, więc zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Nie wiedzieliśmy
No mówię, żeby to nie było tak, że wiecie, wezmą po prostu celebrytów i to się zamiast awantura o kasę, to będzie awantura o kto jest najgłupszy. No tak wyjdzie, nie?
natomiast dotychczas jak poradzili sobie z tą całą gównoburzą, która wybuchła w internecie, bohaterowie medialnej afery obyczajowej związanej ze zdradą. Chyba zdradą, bo influencer Kamil Szymczak jak pisał o tym, że Nikola Zalewski miał mu przelecieć chyba dziewczynę, no to nie użył słowa zdrada, tylko napisał zydy z kropeczkami. No ale internet sobie dopowiedział, o co chodziło. I najmocniej w tym wszystkim oberwało się dziewczynie influencera Vanessie Rojewskiej. Po głośnej storce na długi
Cholernie ładna dziewczyna, nie? Naprawdę, cholernie ładna dziewczyna i ona też taka młodziutka, ja pierdolę po prostu. Naprawdę, w dzisiejszych czasach to 13-14-latki wyglądają jak 20-paro, nie? To jest jakieś aż porąbane. Myślicie, że przez tą chemię, czy przez to, że po prostu... No nie wiem, no bo za moich czasów tak dziewczyny nie wyglądały, ja was przepraszam, ja nie jestem aż taki stary, ale jak ja pamiętam, to tak dziewczyny nie wyglądały w wieku na przykład 13, 14, 15 lat, czy 17. Tak nie wyglądały. Co to się zmieniło? Jakim cudem to się zrobiło w ten sposób, że teraz tak wyglądają? To jest kurwa dla mnie aż po prostu niepojęte. Nie pamiętam, żebym ja... No nie, no w życiu tak dziewczyny nie wyglądały, jak ja pamiętam. Absolutnie. A tu?
czas zapadła cisza, aż w końcu sprawca całego zamieszania zdecydował się odezwać i
Boże, wyglądają kurwa ten. Nie wiem, ale się dowiem, nagrał chyba o tym materiał. W skrócie chodzi o dostęp do kosmetyków i nacisk mediów. Nie wiem, ale się dowiem? Można by było sobie obejrzeć. To jest ciekawe, bo powiem wam szczerze, no kiedyś tak dziewczyny nie wyglądały. Ja nigdy nie pamiętam, żeby dziewczyna w wieku 17 lat wyglądała jak 20 parę, nie? Czy w wieku 14 jak 20 parę. Nie wiem, ale się dowiem. Okej, zobaczmy, co tutaj wstawią. Z Brauma coś jeden dzień temu. Dlaczego prawica przyjmuje Europę? Bo ludzie to kurwy. Jakie ma zaburzenie? Odbierane. A jest, dlaczego dziewczyny się postarzają? To może być ciekawe. Dobra, to sobie włączymy później.
Dobra, lecimy.
Wydał oświadczenie. W związku z opublikowaną przeze mnie relacją dnia 14 czerwca, licznymi nieprawdziwymi informacjami publikowanymi w mediach oraz brakiem komentarza ze strony zamieszanego postanowiłem się odnieść. Przyznaję, że opublikowanie wspomnianej relacji w emocjach było błędem, a niedopowiedzenie doprowadziło do nadinterpretacji sytuacji, która miała miejsce. To spowodowało falę niezwykle krzywdzących Vanessce komentarzy. Niestety pomiędzy dwójką doszło do zdarzenia, które nigdy nie powinno mieć miejsca, nie takiego jednak, jakie wykreował sobie internet. Proszę o uszanowanie prywatności Vanessy. Chciałoby się powiedzieć,
Czyli jednym słowem doszło do tego, ale on ogólnie próbuje się wywinąć, bo gdyby doszło do czegoś innego, to by powiedział co, a nie powiedział, więc jednym słowem doszło do tego, nie? Niektórzy 14-letni chłopaki wyglądają na dzieciaków, ale 14 lat to są dzieci przecież.
co ty pierdolisz? Doszło do zdarzenia, które nie powinno mieć miejsca, jednak nie takiego, jakie wykreował sobie internet.
No.
To może trzeba było nie zaczynać pisać słowa zdrada, które oczywiście, że ludzie kojarzą z tym, że osoba, która jest w związku, uprawia seks z inną osobą. No bo z czym innym? Niedopowiedzenie doprowadziło do nadinterpretacji sytuacji, a media publikują nieprawdziwe informacje. Jedyną osobą, która potencjalnie mogła opublikować prawdziwe bądź nieprawdziwe informacje w tym temacie, byłeś ty, drogi kolego. Jak oznaczasz kogoś i mówisz, powiedz swojej dziewczynie,
Po prostu jesteś typie pojebany i nie nadajesz się do internetu. Poszedłeś w emocje, napisałeś jakieś pierdoły. Nawet jak cię zdradziła, no to miejcie to kurwa między sobą, a nie wywalacie to w internet, potem to się roznosi i potem cały świat tym żyje, cała Polska, przepraszam, tym żyje i kiwie cała. Chociaż szczerze mówiąc, w dupie to mam. Ale bardzo ładni ludzie ogólnie. Jeżeli mam być ten, no to ja podejrzewam, że niektórzy się interesują, bo to są cholernie ładni ludzie, nie? Czyli widzisz cholernie ładnych ludzi, którzy siebie zdradzają nawzajem. Ech. Jeszcze bogaci, ładni ludzie, młodzi.
co robiłeś z moją, no to raczej jest oczywiste, że nie chciałeś mu zarzucić, że poszli razem na grzyby, a tobie się to nie spodobało. Pod wpływem emocji nie pomyślałeś i wrzuciłeś idiotyczną storkę na swój profil, bo nie sądziłeś, że sprawa zrobi się tak głośna i niechcący zrobiłeś swojej kobiecie dużą krzywdę.
No.
Nie wiem, czy dalej jest jeszcze twoją
Nie nazwałbym swojej kobiety dziewczyny, która mnie zdradziła, nie? Raczej już by nie była moją kobietą. No, ona ma 17... No nie, no nie wierzę po prostu. Gdzie ona ma 17 lat? Ona wygląda na 30, no. No kurwa mać.
kobietą. I co tam się wydarzyło? Bo dalej w tym oświadczeniu, które słusznie zostało wzięte w cudzysłów, operujemy na półsłówkach i domysłach. Internet w tej sprawie zresztą dosyć słusznie wyraził jednogłośną opinię, a nawet setki jednogłośnych opinii. Ale to nic, słuchajcie, bo pan
70 lat starzej niż Ibis. <laughs>
Szymczak następnego dnia wrzucił Insta Stories, gdzie wspiera akcję osoby z niepełnosprawnością w ramach misji Eliasz. Przy okazji znowu pokazał się bez koszulki, żebyśmy mogli zobaczyć, że ma kozak kaloryfer, a bardzo zdawkowego komentarza doczekaliśmy się także od partnerki albo już
No kurwa, no śliczna dziewczyna, no nie mogę... Powiem wam szczerze, naprawdę cholernie śliczna dziewczyna.
No nie mogę po prostu.
nie partnerki influencera, czyli Vanessy Rojewskiej,
I tylko 17 lat. Przegięcie pały, nie?
która zapytana na Instagramie, czy wypowie się na temat tego, jak to wyglądało z jej strony, odpowiedziała, że nie będzie poruszać żadnych kwestii prywatnych w internecie, ludzie mają swój rozum, niech wierzą w co chcą, proponuję, żeby każdy zajął się swoim życiem. No i z jednej strony można by powiedzieć, że w sumie fajnie by było, jakby rozwiała wątpliwości i napisała, o co chodzi, ale to nie ona wrzuciła tę sprawę publicznie do internetu, więc chyba możemy przyjąć, że jest w porządku, że nie chce się jakoś tam wypowiadać i woli temat zostawić w spokoju.
No i spoko Satan. Nie chcę, to nie chcę.
Zresztą pewnie dobrze dla tej sprawy, jeżeli zależy jej jakoś tam na świętym spokoju, bo kolejne odpowiedzi i detale pewnie by tylko podkręcały potencjalnie zainteresowanie.
No. Nie, takie rzeczy, nawet jak siebie zdradzają nawzajem, to niech się zdradzają, ale to między sobą, niech między sobą to rozstrzygają, a nie w internet. Nie ma sensu, żeby ludzie tym żyli i się interesowali, no.
No i takie to o, ale niech ta historia będzie dla was przestrogą, żebyście bardzo uważali,
Boże, ale to na przykład to są kretyni, co wiecie, co na przykład zrywają ze sobą i na przykład zdjęcia swoje tam wstawiają jakieś pikantne, bo sobie powysyłali. To w internet, nie? No trzeba być kurwa kretynem. Dramy swoje, jakieś kurwa jazdy, a idź w ciul z takimi ludźmi. Dostałem właśnie powiadomienie, że Książulo wrzucił nowy filmik. Okej, można obejrzeć.
co wrzucacie w internet. Chłop pod wpływem emocji wrzucił sobie randomową storkę i nagle okazało się, że pół internetu o tym mówi. A jak się okazało, że przyfarmazonił i prawie zniszczył swojej dziewczynie życie, no to trochę głupio się przyznać do błędu i nagle robi się niezręcznie. Mało to poważne, ale chociaż może czegoś się nauczmy. I po raz kolejny mogę podbić wniosek, żeby nie wierzyć we wszystko, co jest wrzucane do internetu, bo czasami wystarczy chwilę poczekać, żeby okazało się, że prawda wygląda nieco inaczej.
Ale ja podejrzewam, że ona go zdradziła, tylko po prostu, no wiecie, no to tak wygląda jak wygląda, no.
Wojtek natomiast zamierza się przekonać, jak wygląda każde państwo na świecie. Tak jest,
Ja ogólnie, oczywiście, że wiecie, bo to ja nie chcę, żeby ktoś mi mówił, że ja neguję Oj Wojtka i że ja hejtuję go czy coś w tym stylu. Ja po prostu uważam, że ten projekt nie ma najmniejszego sensu. Nie ma najmniejszego sensu, ale z drugiej strony, jeżeli to się obije o cały internet polski i jeżeli to zostanie rozdmuchane do niesamowitych, po prostu, wiecie, do niesamowitych wręcz tego i że on będzie miał na tym kolosalne wyświetlenia i zarobi, to wtedy ma to sens. Po prostu, ma to sens, ale tako w życiu bym czegoś takiego nie zrobił. Po pierwsze z lenistwa, po drugie, że mnie nie stać na takie coś, bo to są za duże koszta, a po trzecie, bo uważam to całkowicie bezsensowne. Bo jeżeli miałbym podróżować i dałbym sobie cel, podróż po prostu cały świat, wszystkie kraje na świecie, to do każdego kraju bym skoczył na jakiś tydzień, I w ten tydzień bym po prostu skosztował multum rzeczy, objechał multum rzeczy, widział to, co widział, jakieś, nie wiem, w wiosce jakiejś bym się zatrzymał na jakiś jeden dzień w jakiejś kuźwa kiwie jakiej, żeby po prostu poczuć, nie? A taki przejazd przez każdy kraj to nie jest dla mnie zachwycające po prostu. Wydaje mi się bez sensu, ale zobaczymy, jak to Wojek zrobi, nie?
Influencer właśnie zapowiedział kolejny wielki, ogromny, przepastny projekt, chyba największy dotychczas w jego karierze, ponieważ zapowiedział, że zamierza pobić rekord świata w najszybszym odwiedzeniu wszystkich państw.
Wojtek.
Tym filmem rozpoczynam próbę odwiedzenia każdego kraju na świecie.
Najszybciej w historii, czyli 196 krajów.
554 dni. Tyle czasu Wojciech Przeździecki będzie miał na odwiedzenie 196 krajów. Koszty przedsięwzięcia szacowane są na 3,5 miliona złotych.
Wizy, loty, co jest ogromnym kosztem, noclegi, dieta, ubezpieczenie, przewodnicy, dodatkowy transport.
Masakra po prostu.
A do tego dochodzą oczywiście wypłaty i koszta prowadzenia firmy, co daje nam łącznie 3,5 miliona złotych.
Zainteresowanie całą akcją jest ogromne i ciężko się dziwić. W momencie, kiedy to nagrywam, w nieco ponad 2 dni jego wideo wygenerowało niemal 700
Właśnie mało. Uważam, że to mało. Powinno wygenerować znacznie więcej, bo to jest mega ambitny projekt, jakby nie patrzeć, jest to ciekawy projekt. Dla mnie trochę bez sensu, ale mimo wszystko, jeżeli ludzie żygający i po prostu robiąc jakieś pierdoły robią większe wyświetlenia od czegoś takiego, to trochę sensu nie ma, nie?
tysięcy wyświetleń, a moim zdaniem, patrząc na skalę projektu, powinno nawet więcej, bo jest to niesamowicie ciekawe i inspirujące, co ten facet robi. Dosyć ciekawą kwestią są finanse, ponieważ Wojtek zamierza całą tę wyprawę finansować częściowo na bieżąco. 3,5 miliona złotych może bowiem robić wrażenie, ale jak się je rozłoży na te prawie 2 lata w podróży, no to przy odpowiednim marketingu ze stawek na AdSensie oraz z deali pewnie będzie w stanie to pokryć. No i oczywiście z całej tej zabawy będzie na swoim kanale publikował daily z około miesięczną obsługą, bo my się o tym dowiedzieliśmy 2 dni temu, ale twórca ma być w podróży już od miesiąca.
A do tego zaczynamy daily. I już na takim etapie, na takim poziomie, jakiego od nas oczekujecie.
Już nie ma odwrotu.
Żeś to nagrał, to już nie ma. Wyzwanie się rozpoczęło 25 maja, 9:25. Pewnie każda możliwa godzina, bo w różnych strefach czasowych jest różna, ale 9:25 w Portugalii.
Co ważne, to chłop nie omija żadnych państw i będzie wjeżdżał również do tych, w których toczy się wojna, można złapać śmiertelną, niebezpieczną chorobę, a żeby sobie podkręcić kontencik, to w niebezpiecznych rejonach takich jak Meksyk zamierza podejmować
Ja naprawdę, ja tylko liczę na to, bo ja lubię, ja go lubię, mimo że wydaje mi się, że chyba wrednym człowiekiem jest. Przepraszam, po prostu mam takie wrażenie, jak go oglądam, czy go słucham, czy słucham jego wypowiedzi, mam wrażenie, że on jest wrednym człowiekiem, ale mogę się mylić. Natomiast Mam nadzieję, że przeżyje. Po prostu mam nadzieję, że przeżyje, bo to nie są żarty. On wejdzie naprawdę jak w każdy kraj, a niektóre kraje są mega zacofane i tam są wojny, ale nawet jak nie przez wojnę, to po prostu ktoś go napadnie. On jeszcze chce w ogóle sam z siebie iść do najniebezpieczniejszych dzielnic, na przykład w Meksyku gadał, to kurwa proszenie się o to, żeby go zajebali. I jeszcze z kamerą cały czas, czyli będzie pokazywał, że stać go na dobrą kamerę, bo on ma dobre kamerę, bo z taką jakością, którą on nagrywa, to nie możesz mieć kiepskiej kamery, czyli to przecież to się na niego rzucą, no. Zajebią go tam, po prostu go zajebią. Mam nadzieję, że przeżyje chłop.
się jak największej ilości niebezpiecznych aktywności.
Wypić jad skorpiona, odwiedzić najbardziej nawiedzone miejsce w Meksyku i odwiedzić najniebezpieczniejszą dzielnicę.
Brzmi jak dzień powszedni.
Tak, typowy <laughs> turysta.
No sam się pcha, kurwa, sam się pcha w to, żeby pójść, wiecie, do szpitala albo żeby zginąć.
Trochę to popierdolone i jak czasami sobie rozmawiamy o tym, ciekawe, czy kiedyś na Freak Fightach ktoś zginie, to ja mam nadzieję, że Wojtek nie zginie podczas wykonywania tego challenge'u, ale tak naprawdę facet bardzo kusi los.
No.
Jeżeli nie żartuje z tym podejmowaniem niebezpiecznych aktywności przy nadarzających się do tego sposobnościach, tak by content dla widza był ciekawszy. Natomiast za całą akcję mega props, ja na pewno będę śledził. Jak mawia klasyk, lepiej przeżyć rok życiem tygrysa niż 20 lat życiem żółwia.
Nie, przepraszam cię bardzo, ale ja kocham swoje życie żółwia i wypraszam sobie, bo ja jestem jebanym leniem i jestem z tego dumny. Jestem leniem, nienawidzę podróżować, kocham żreć jak głupi, niezdrowo żyję, to fakt, to powinienem akurat zmienić, to z tego nie jestem dumny, ale kurwa jestem dumny z mojego leniwego życia. Uwielbiam takie coś, po prostu kocham, więc się goń, bo to jest dla mnie super. Wolę moje leniwe życie przez 50 lat, niż jeden rok podróżowania, jak kurwa w tym momencie podróżuje sobie Wojek. Znaczy Wojtek, nie? Boże, myli mi się cały czas. Wojek, Wojtek, Wojtek. Wolę moje nudne życie. Zwłaszcza, że trwa dłużej. <laughs>
Mru, kaktulku. Chociaż najlepiej chyba przeżyć 20 lat życiem kaktusa, prawda, kaktusie? Myślę, że tak. Jak coś ciekawego podczas podróży Wojtka się wydarzy, to na pewno będę was informował. No i naprawdę trzymam kciuki, że wróci do nas cały i zdrów. Jeżeli też mu tego życzysz, drogi widzu, to
Mimo nie ma szans, że wejdzie do Korei Północnej. Właśnie, to mnie ciekawe, jak on się tam dostanie? Przecież to jest tak kurwa zamknięty kraj, że masakra.
w tym momencie zasubskrybuj
Może, ale z tego co wiem, to trzeba mieć specjalną wizę i dobre uzasadnienie swojej obecności, więc może być trudno. Mi się wydaje, że on to planował od bardzo, bardzo dawna, przez co on już wizy sobie załatwił. Po prostu. Załatwił sobie wizy, bo nie wyobrażam sobie, żeby nie załatwić wiz do wszystkich krajów, bo przecież nie będzie załatwiał tego w czasie podróży, bo to jest bez sensu. Czasami może czekać nawet 3 lata na takie coś, no to mogą mu też, no bo patrzcie, no nawet jak będzie to trwało kilka miesięcy, no to mogą stwierdzić, że jednak nie i musi drugi raz się starać o to i tak dalej, i tak dalej. No to takie, wiecie, W czasie podróży byłoby to bez sensu.
sobie kanał. Nie warto już natomiast subskrybować kanału polskiej reprezentacji. Jeżeli byście byli ciekawi, jak tam im idzie, to im
Jest kanał polskiej reprezentacji w ogóle? Jest taki kanał? Nie widziałem.
nie idzie. Odpadliśmy z Euro 2024 i jest bardzo smutno. Znaczy mamy tam oczywiście jeszcze ten mecz o honor z Francją, ale to już taki bardzo symboliczny. A szkoda, bo żeby oglądać nasze zmagania z Austriakami, no to naprawdę mnóstwo Polaków pojechało do Berlina, w tym rzekomo Mariusz Pudzianowski. Filmów i zdjęć z tego niesamowitego wydarzenia, jak to Pudzian jedzie kibicować naszym, pojawiło się w internecie całe mnóstwo i niektóre z nich naprawdę zrobiły miliony wyświetleń, tak jak na przykład ten TikTok, który ma ponad 300 tysięcy polubień. Koszulka reprezentacji Polski, szalik z napisem Polska górą, bębniarze obrędowani napisami Polska górą, no i tak oto Pudzian jedzie kibicować naszym, wykrzyknął internet, wszyscy zajarani, super się ucieszyli, a potem okazało się, że nie dojechał do Berlina, tylko wysiadł na dworcu zachodnim i wrócił do domu. Tak donosi m.in.
Serio?
dziennikarz Wirtualnej Polski, a jego wersję wydarzeń ma potwierdzać ochrona oraz konduktorzy.
Według relacji ochrony, która znajduje się w pociągu, oraz konduktorów, Mariusz Pudzianowski wysiadł na stacji Warszawa Zachodnia i dalej już z nami nie podróżuje. Właśnie przeszedłem przez cały pociąg, który składa się z wielu, z wielu dzisiaj wagonów i niestety, ale Mariusza Pudzianowskiego w nim brak. Po prostu.
Inny dziennikarz, tym razem z redakcji Faktu, również tę wersję wydarzeń potwierdza i ktoś zapyta, halo, ale to o co chodzi? Pudzian się ubrał, przygotował sobie super obrędowane ciuchy, zatrudnił jakichś bębniarzy, poogłaszał wszędzie, że jedzie kibicować, żeby wysiąść stację dalej, narobił rabanu, o co w ogóle chodzi? No okazało się, że to była po prostu akcja promocyjna wspólnie z jednym z bookmacherów.
No właśnie to jest...
No i komentujący
Boż. Ja bardzo szanuję pana Pudzianowskiego. Uważam go za autorytet, jeżeli chodzi o to, jak sobie człowiek życie ułożył. Ale tak się zastanawiam, po co? No panie Pudzianowski, no po co panu to było? To jest takie psucie sobie wizerunku, bo teraz jak będziesz reklamował coś, no to przecież nikt ci nie uwierzy. To takie trochę... Ile oni musieli mu zapłacić, że on się na to zgodził? Przecież on ma tyle pieniędzy, ma tyle firm. Jakby no nie rozumiem też, szczerze mówiąc, to takie głupie trochę.
są podzieleni. No z racji, że Polacy przegrali, no to część mówi, dobrze, w sumie, że nie jechał, tylko by się wpił, a druga część mówi, no nie, no ale to nieładnie tak oszukiwać ludzi. To jak już zorganizowaliście taką akcję, no to trzeba było go tam wysłać na ten mecz, ale Pudzian chyba jest bardzo zapracowanym człowiekiem, może następnego dnia rano musiał zrobić trening, albo i tego samego wieczorem, a kontrakt podpisany, no to trzeba było jakoś szumu wokół siebie narobić. I z jednej strony ktoś powie, że się udało, bo wszystkie te storki zrobiły naprawdę mega dużo zasięgu i subiektywnie uważam, że pomysł zaangażowania Pudziana do tego, zrobienia tych bębniarzy i tego całego
No tak, ale on mógł już tam być, no już mógł pojechać, bo to takie trochę kurcze, psucie mu, moim zdaniem to jest psucie jego wizerunku. Ja zawsze go uważałem i uważam go dalej za bardzo poważnego, naprawdę godnego podziwu człowieka. No i takie coś mu tylko psuje moim zdaniem renomę, nie?
anturażu dookoła, no naprawdę genialny, ale to, żeby pozwolić mu wysiąść na zachodnim i wrócić do domu, to straszny fuck up. I szczerze mówiąc, mam wrażenie, że to ujdzie na sucho tylko dlatego, że to Pudzian i ludzie go lubią i też dlatego, że Polacy dostali wciry, więc jakoś tak można machnąć na to ręką.
No.
Ale może dostali wciry właśnie dlatego, że Pudzian nie dotarł, bo jakby tam trzepnął jednego z drugim w szatni w łeb, to trochę inaczej
<laughs> Jakby kurwa plaskacza im pieprznął, <laughs> to by kurwa połamał.
może by grali. A tak to wyszło dziwnie. Dajcie znać koniecznie, co wy o tej akcji sądzicie i to tyle na dziś. Bardzo mało się dzieje w internecie. Jak zapewne zauważyliście, że gadamy o Pudzianie, co nie dojechał na mecz i że wraca awantura o kasę do Polsatu, a Ibisz jest młody. No takie to życie. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego w internecie się wydarzy, a jak tak
Ach, dziękuję ci bardzo. Miło się oglądało, miło się słuchało, trochę pogadałem. Jest spoko, no dziękuję bardzo.